Cześć, nazywam się Gołuńska Dorota i pracuję jako rekruter IT w firmie Recbold. Przygotowałam właśnie najnowszy raport płacowy dotyczący wynagrodzeń dla Guidewire Developerów. W moim raporcie wskazuję, jak kształtowała się dostępność ofert pracy dla Gosu Developerów w przeciągu ostatnich 3 lat. Poznasz w nim, jak wyglądają widełki minimalne i maksymalne w zależności od danej formy zatrudnienia, ale również w zależności od lokalizacji. Jeżeli interesuje Cię, jakie oczekiwania mają dzisiaj doświadczeni kandydaci Guidewire, to serdecznie zachęcam do pobrania raportu, a znajdziesz tam te wszystkie informacje oraz wiele więcej. Także jeżeli jesteś Java developerem, którego interesuje rozwój w obszarze Guidewire, jeżeli jesteś doświadczonym konsultantem lub pracodawcą, który buduje swoje własne zespoły Guidewire'owe, to serdecznie zapraszam do pobrania mojego raportu i dzielenia się nim. A jeżeli macie jakieś pytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam.